Oh, we're living in the present, but our mind is in the past, past. Not knowing what we lose, don't know what will last, last. Yeah, the things you always dare to dream, oh, are not always what they seem. Close to total peace as the pain begins to ease. Not often we can see the beauty in the pain. Not often we can see the value that we gain. Now listen, little one, the wounds will heal in time. I know it weighs a ton, but baby, you'll be fine. You'll be fine, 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 fine. You'll be fine. You'll be fine, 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 fine. You'll be fine. Start living for the moment, letting go of the past, past. Yeah. Start cherishing what you hold dear, and we will make it last. Not often we can see the beauty in the pain. Not often we can see the value that we gain. Now listen, little one, the wounds will heal in time. I know it weighs time, but baby, you'll be fine. You'll be fine, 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 fine. You'll be fine. You'll be fine, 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 fine. You'll be fine, fine. Hey, you'll be fine, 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 fine. You'll be fine. You'll be fine, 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 fine. You'll be fine, fine. Baby, you'll be fine.
Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzień dobry, a raczej dobry wieczór, ponieważ mamy godzinę 19, niedziela. Tak wiem, widzieliście przed chwilą, że szykuję sobie śniadanie, że maluję deski. No i właśnie na tym malowaniu desek zeszło nam naprawdę sporo czasu. Poświęciliśmy cały weekend pracom ogrodowym. No i powinniśmy się teraz szykować powoli do kolejnego tygodnia, ale nie tym razem, ponieważ dzień dla nas się jeszcze nie kończy. W miejscowości niedaleko nas odbywają się jakieś właśnie atrakcje. Będzie grała Bryska, co prawda ja jej nie słucham zbytnio, ale kojarzę jakieś radiowe numery, więc jedziemy. Chcemy spędzić sobie jeszcze jakoś miło czas, żeby po prostu się trochę oderwać od takiej codzienności i tego rytmu właśnie, że kończy się niedziela, to trzeba już przygotowywać wszystko do poniedziałku, kanapki, ciuchy i wiecie jak to wygląda, oczywiście prasowanie koszul i tak dalej. No więc troszeczkę się odrywamy od tego, jedziemy jeszcze sobie pospacerować, posłuchać muzyki, zobaczymy co tam się dzieje. No i zabieram Was ze sobą. Chodźcie.
Oh, we're living in the present, but our mind is in the past. Not knowing what we're losing,
Miejsce trzecie zajął reprezentant Pan Będą Brothers 39, 48.
don't know what we're last The things you always
Przybył Marcin.
oh, are not always what they seem. Close to total.
Bryska!
Zaczęło się niewinnie, było jak na filmie. Róże i amory, nasze love story. Jeden guzik na pilocie i zjawiło się. Dzięki. Chcę ci drogę, omijam cię łukiem szerokim, a jednak mnie gonisz.
Po co to robisz? Niby ta sama twarz co i moja, a jednak obca gapi się na mnie. I tak bez końca. Czym sobie zasłużyłam na ten wzrok? Lustro chyba mi odbija. Czy to już to moja wina? Lustrzane odbicie, ja podwójnie widzę, a ty nienawidzisz mnie skrycie. Lustro chyba mi odbija.
As the pain begins to ease, not often we can see the beauty in the pain. Not often we can see the value that we gain. Now listen, little one, the wounds will heal in time. I know it weighs a ton, but baby, you'll be fine. You'll be fine, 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 fine.
Dzień dobry, kochani, witam Was w kolejnym dniu vloga. Ja już jestem po pracy, poniedziałek za mną. Szykuję sobie właśnie torbę na basen, ponieważ stwierdziliśmy z Filipem, że skoczymy sobie do Poznania. On pójdzie na siatkę plażową, a ja właśnie pójdę sobie popływać, żeby się troszeczkę poruszać przed tym latem, złapać trochę ładniejszą figurę. No, także idę szybko sobie zmyć resztki makijażu. No i pędzimy.
You'll be fine. You'll be fine, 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 fine. You'll be fine. Start living for the moment.
Słuchajcie, basen zaliczony. Teraz kilometr idę sobie spacerkiem na siatkę do Filipa, na plażówkę. Także myślę, że trening bardzo fajny, ogarnięty. Włosy mam umyte, także jestem gotowa na kolejny dzień. No i słuchajcie, chciałabym Was jeszcze zaprosić na mój Instagram, ponieważ coraz częściej dodaję tam ikonkę, gdzie możecie zadawać mi pytania. Ja te pytania będę zbierać, no i odpowiadać Wam na vlogu. Zastanawiam się, czy dobrze idę, ale słyszę już, jak odbijają piłkę, więc chyba jest dobrze. No, wracając do Instagrama, zapraszam serdecznie do udziału w tych zabawach, w ankietach i w zadawaniu mi pytań. Jeśli macie oczywiście chęć, nikogo nie zmuszam.
Zadaliście mi też pytanie na Instagramie, jak łączę pracę na cały etat z YouTube'em. Jak widzicie, kiepsko moim zdaniem, bo chciałabym wrzucać filmy częściej niż raz w tygodniu, a nawet czasami na 2 tygodnie. Ale jest to możliwe. Dla chcącego nic trudnego. Także można sobie działać powolutku. Robię to oczywiście hobbystycznie. To też Wam powtarzam. Sprawia mi to frajdę, także czemu tego po prostu nie robić?
Letting go of the past, past. Yeah. Start cherishing what you hold dear. And we will make it last. Not often we can see the beauty in the pain. Not often we can see the value that we gain. Now listen, little one.